Ale numer!
O! Linki? Cofam moje. O!
Szlachetni zawodnicy, czeka was dziś wyzwanie Kung-fu! Zdjęcia będą kręcone tu, w tym pięknym japońskim lesie. W filmach Kung-fu przed przystąpieniem do kręcenia scen walk aktorzy trenują z choreografami. Więc dzisiaj w każdej drużynie będzie trener i wojownik. Wyznaczcie sobie rolę i ćwiczcie własny styl kung-fu tyle, ile wlezie. Bitwa się zacznie, kiedy modra czapla odleci na wschód.
A po ludzku to znaczy...
Za cztery godziny. Niech zwycięży najlepszy! Moc będzie z wami!
Można wybierać spośród tak wielu stylów walki. Styl małpy, tygrysa, kury, delfina. I, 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 i.
Super! Bądź sobie wojownikiem! Najwyższy czas, żeby jełop nauczył się walczyć. Chętnie zostanę jego mistrzem. Oczywiście, żeby nauczyć się parować ciosy, ktoś musi je zadawać. Wielokrotnie. Dobra, ćwicz mięśnie piersiowe! Wkrocz w strefę zen!
Mógłby nawoskować też mój wóz?
A który jest twój?
Wszystkie są moje.
<laughs> O! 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 A! Zaprzyjaźnij się z bólem!
Nie za wcześnie na papu?
Zajmiemy się teraz twoim refleksem. Zjesz, co uda ci się złapać. Skąd niby miałem wiedzieć, że pszczoły dostaną szału? To miała być lekcja z Muhammeda Ali, tak? Leć jak motylek, chuj jak pszczoła. Kluczem do zadania potężnego ciosu jest motywacja. Jeśli chcesz w coś przyłożyć, nic cię nie może powstrzymać. Dobra, spróbuj mnie walnąć. Słabo, kicha. Postaraj się trochę. No dalej, babciu. Mój kot bije mocniej. Wiesz, że całowałem się z Leszauną? Tak, lepiej, le, lepiej.
Wielce szanowni zawodnicy, witam na pokazie szlachetnej sztuki kung-fu.
Tylko zawiążę sobie sznurowadła.
Powoli i spokojnie, wznosząc się jak dym kadzidła.
Głupia szklanka wody. Kretyńskie drzewko bonsai. Mam dość! O, od kiedy to brykasz jak kozica?
To dzięki tym trepom sprawiają, że jestem taki lekki.
Uważaj na moją młodszą leszaunę!
Nic jej nie jest, prawda? A? Oczywiście, że nie. Wszystko w porządku.
A!
Wiesz, co byłoby śmieszne? Gdybyś wylał wodę na spodnie Harolda. A?
Nie, dzięki.
Czemu nie?
E, po prostu nie mam ochoty.
Dobrze, dobrze, panie Bobrze, ale daj znać, jak zmienisz zdanie. Psst, Duncan już ledwo trzyma szklankę z wodą. Jeśli wykonasz ten swój słynny lewy sierpowy, to...
O, nadobna gejszo! Ja, Duncan, szklanka wody i ta góra stanowimy jedność nierozerwalną. A!
Trzymam!
Dzięki, Duncan.
Jesteśmy tu dzięki twojemu ciosowi. Chcę się odwdzięczyć. Zresztą ty zrobiłbyś to samo dla mnie. Lewa, prawa, lewa, w górę!
Rany, jak mam u licha rozbić ten dynamiczny duet? Oni są tacy dynamiczni! Czego jeszcze?
Jej subtelnego piękna.
<laughs> Sorki, sorki, nie chciałem. Ona jest subtelna jak pociąg towarowy. A co ty? A!
Wybacz, Duncan!
Zamilcz, gejszo!
Nie, dobrze.
Walcz ze mną! A, ja, a, ja, a.
Zaczekaj! Witaj, kolego! Aaaa! Dolać ci jeszcze kung-fu zupy, panie?
Tak, proszę, miła gejszo.
Nie dotknę jej, dopóki ty nie zaspokoisz głodu.
Nieźle! Przeżyliście! A ponieważ wszystkim drużynom udało się przewieźć swoje nagrody, tym razem nie będzie eliminacji.
Słodka, młodsza leszauno, doprowadziłaś mnie do zwycięstwa. Co mogę w zamian zrobić dla ciebie? Wypuścić cię na łono przyrody? Ale, ale... A, jestem człowiekiem honoru. Nic nie mów, kochana. Proszę, nie utrudniaj tego jeszcze bardziej. Śmiało, idź, bądź wolna.
Kurczę, to smutne. Mówiąc smutne, myślę żałosne. Czy młodszej Leszaunie uda się stąd wyjść przed dwa tysiące dwudziestym? Czy Harold rzuci wszystko i pogna za swoją ślimaczycą? Czy uda nam się wymyślić coś trochę bardziej ekscytującego? No pewnie, że tak! Żeby się przekonać, zajrzyjcie! Totalnej pora... totalnej porażki!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika, reżyseria Miriam Aleksandrowicz, dialogi polskie Jan Chojnacki, teksty piosenek i kierownictwo muzyczne Marek Kreisler, dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska, wystąpili Łukasz Talik, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Joanna Pach, Piotr Kozłowski, Karolina Dryzner, Andrzej Deskur, Joanna Górniak, Michał Maciejewski, Marcin Przybylski, Anna Sroka, Dorota Furtak, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Michał Głowacki, Beata Deskur, Agnieszka Kudelska, Leszek Zduń, Waldemar Barwiński, Paweł Ciołkosz, Robert Kudelski, Modest Ruciński, Katarzyna Łaska, Katarzyna Pysiak, Miłogost Reczek,